Choć Rolnik szuka żony emitowany jest od lat, to uczestnicy cały czas zaskakują jeszcze widzów. Wczorajszy epizod, podczas którego rolnicy mogli odrobinę bardziej poznać osoby, które napisały do nich wiadomość, wyzwolił u oglądających różne emocje. Sporo osób zdziwiło zachowanie Arka, a dokładniej pytania, które zadawał na randce z Julią. Rolnik szuka żony, Arek nie boi się poważnych tematów, dwudziestoczteroletni Arkadiusz z województwa lubelskiego to najmłodszy uczestnik dwunastej edycji formatu Rolnik szuka żony. W ostatnim odcinku mężczyzna miał okazję nieco bardziej poznać kobiety, które odpowiedziały na jego telewizyjną wizytówkę. Wśród kandydatek, które go zainteresowały, znalazła się między innymi dwudziestoletnia Julia. Napisała ona do Arka, bo zachęciła ją jego otwartość i podejście do życia. Podczas randki z Julką Arek nie owijał w bawełnę i od razu przeszedł do konkretów, pytając dziewczynę, plany na wesele. Rolnik szuka żony, Arek nie boi się poważnych tematów, dwudziestoczteroletni Arkadiusz z województwa lubelskiego to najmłodszy uczestnik dwunastej edycji formatu Rolnik szuka żony. W ostatnim odcinku mężczyzna miał okazję nieco bardziej poznać kobiety, które odpowiedziały na jego telewizyjną wizytówkę. Wśród kandydatek, które go zainteresowały, znalazła się między innymi dwudziestoletnia Julia. Napisała ona do Arka, bo zachęciła ją jego otwartość i podejście do życia. Podczas randki z Julką Arek nie owijał w bawełnę i od razu przeszedł do konkretów, pytając dziewczynę, plany na wesele. Internauci, komentujący program w mediach społecznościowych, nie podeszli do tego fragmentu z takim humorem co Julka.
Wiele osób zwróciło uwagę na to, że to dopiero pierwsze spotkania, a rolnik już przeszedł do rozmawiania o małżeństwie, weselu i tym, jak miałoby wyglądać ich wspólne życie. Rolnik szuka żony, Arek wybrał faworytki. Ostatecznie Arek postanowił wybrać trzy dziewczyny, które przyjadą na jego gospodarstwo. Oto one, dwudziestoletnia Julia jest studentką Lotniczej Akademii Wojskowej w Dęblinie, gdzie, na kierunku lotnictwo i kosmonautyka, szkoli się na operatora dronów. Sama jest osobą z natury przyjazną, miłą i uśmiechniętą i gotową na zbudowanie poważnego związku. W partnerze szuka pewności siebie, poczucia humoru i wsparcia, a w związku nie zaakceptowałaby skrajnej zazdrości czy agresji. Aleksandra, dwudziestosześciolatka z województwa świętokrzyskiego, zawodowo zajmuje się ciężarówkami, tachografami i rozliczaniem czasu pracy kierowców. Choć lubi swoją pracę, to uważa, że może ją wykonywać w zasadzie wszędzie i jest gotowa zmienić swoje życie choćby zaraz. Oczywiście, jeżeli będzie miała dla kogo. Szuka kogoś sumiennego, odważnego i pracowitego, a jednocześnie potrafiącego rozmawiać o swoich emocjach i wspierać partnerkę w codziennym życiu. Nie mogłaby być za to z kimś, kto traktuje relacje jak zabawę i nie myśli o wspólnej przyszłości. Mieszkanka Mazowsza, Patrycja, ma dwadzieścia sześć lat, na co dzień pracuje w finansach, ale swój wolny czas stara się spędzać jak najaktywniej, na rowerze, podróżach i spotkaniach z przyjaciółmi. Czuje się też gotowa na założenie własnej rodziny, a w potencjalnym partnerach najbardziej ceni odpowiedzialność, empatię i pozytywne nastawienie do życia, natomiast w związku w żaden sposób nie byłaby w stanie zaakceptować kłamstwa, agresji czy braku szacunku.